Było to jakiś czas temu, może kilka, może kilkanaście lat temu, już nie pamiętam dokładnie, ale jeszcze wtedy uczyłem w szkole i wróciłem bardzo zmęczony do swojego mieszkania na plebanię. Byłem tak zmęczony, że już nie miałem ochoty na nic. Myślałem, żeby się tylko położyć, ale poszedłem na chwilę do łazienki, żeby się przemyć po tych wszystkich lekcjach, po tych przejściach gimnazjalnych. I stanąłem przy tym lustrze i na zlewie stał płyn Ludwik. I tak się zastanawiałem, dlaczego on tu stoi. Oczywiście płyn służy do mycia naczyń, ale dotknąłem go, przewróciłem i zobaczyłem na tym płynie, na opakowaniu napis: Nigdy cię nie zawiodę. I tak sobie pomyślałem, Panie Boże, dzięki Ci za to, że jesteś, za to, że mówisz do mnie, <laughs> nawet przez jakiś taki płyn, w takich okolicznościach. Wiedziałem o tym, że Pan Bóg dotyka mojego serca i przemienia to serce, na, na, napełnia na nowo radością i y, świeżością. Są takie sytuacje, kiedy przypominamy sobie, że wybraliśmy Jezusa, że Pan Jezus jest dla nas wspaniałym skarbem, jest drogocenną perłą, o której mówi dzisiejsza Ewangelia. Kiedy rzeczywiście przychodzi ten moment, kiedy jesteśmy odnalezieni przez Chrystusa i oddajemy Mu nasze życie, kiedy uznajemy, że On jest naszym najwspanialszym skarbem, wtedy to miłowanie Jezusa czyni nas obojętnym na resztę i daje wolność. Wolność, która zmierza do jeszcze większej radości. I tak jak w dzisiejszej Ewangelii, ten człowiek, który odnalazł skarb na polu, odszedł uradowany, odszedł ucieszony, bo kupił to pole I pozyskał ten skarb, tak samo jak ten, który znalazł drogocenną perłę. On się ucieszył z tego powodu. Jezus jest naszym najwspanialszym skarbem. Pan Jezus daje nam najwspanialszą radość. Jest tym skarbem często ukrytym i chrześcijaństwo nie polega na tym, że to my znajdujemy ten skarb, że to my szukamy Pana Boga, że szukamy Pana Jezusa i Go odnajdujemy. Chrześcijaństwo polega na tym, że Pan Bóg nas szuka, że nas odnajduje, a kiedy nas znajdzie, kiedy my oddamy Mu nasze życie, wtedy wstępuje w nasze życie rzeczywista radość, nieopisana radość. W drugiej części dzisiejszej Ewangelii, bo jest wersja krótsza, tak jak tydzień temu, i wersja dłuższa, słyszymy przypowieść o sieci, o tym, że Królestwo Boże podobne jest do sieci i są te ryby przez sieć łowione i ten, ten proces łowienia siecią no, przypomina to rzeczywistość ziemską Kościoła. Kościół jest tą siecią, która wyławia te wszystkie ryby. Uczniowie Chrystusa są jak ci, którzy ciągną tę sieć i łowią ludzi, tak jak Pan Jezus powiedział do świętego Piotra, odtąd ludzi będziesz łowił. Właśnie ten proces się dokonuje nieustannie. To łowienie ludzi dla Chrystusa, aby ludzie mogli odzyskać pełną radość, aby mogli odnaleźć w Chrystusie prawdziwy skarb i drogocenną perłę.